Proszę Państwa, to jest spotkanie, na którym mamy rozmawiać na temat zmian i tak naprawdę to jest już kolejne spotkanie, ponieważ spotykaliśmy się w zespołach dyrektorów szkół zawodowych.
Mhm.
Byliśmy zgodni co do tego, że szkoły muszą być ubranżowione.
Ale ZSTI nie chce być ubranżowiona.
Wszystkie, nie jedna. Nie, to nie dotyczy. Proszę pana, to najważniejsi są uczniowie, to nie o to chodzi, czy ktoś chce, czy nie chce.
No, uczniowie przysłali też list do naszej redakcji niedawno.
Rozmawiamy.
Dyrektor jest też przeciwny.
Mhm.
Nauczyciel dzwonił do nas wczoraj już w tej sprawie.
Mhm.
Ta szkoła nie chce być ubranżowiona.
Proszę pana, powiem tak. Zastanawiamy się nad tym, co możemy zrobić, żeby szkolnictwo zawodowe odpowiadało rynkowi pracy, żeby nie było tak jak dzisiaj, że w każdej szkole jest wszystko i że szkoły wzajemnie podbierają sobie uczniów, bo tak to niestety wygląda.
Mhm. Mhm.
Nie oceniamy, czy któraś szkoła jest dobra, czy niedobra, bo to nie o to w tym chodzi.
Mhm.
Tu chodzi o to, żebyśmy mogli zrobić to, co inne szkoły w Polsce zrobiły już 4 lata temu. My jesteśmy daleko w tyle.
A proszę powiedzieć, czy to prawda, że <clears throat> tylko ZSTI, czy też te inne wszystkie szkoły ponadgimnazjalne?
Nie, to dotyczy wszystkich placówek. Oczywiście to dotyczy wszystkich placówek i dlatego rozmawiamy z dyrektorami, a podkreślam, to jest kolejne spotkanie.
Aha.
Spotykamy się od kilku miesięcy.
Mhm.
Przy prezydencie powstała komisja do spraw oświaty i wszyscy są zgodni co do tego, że mamy iść w kierunku ubranżowienia.
Ja rozumiem. A niech pani powie, a jeżeli szkoły, dyrektorzy szkół powiedzą, nie, nie chcemy, uczniowie będą protestować, co zrobicie w tym momencie?
Mhm. Nie wiem, powiem tak, my jako organ, ja już panu mówię, my jako organ prowadzący i każdy organ prowadzący jest zobowiązany do tego, żeby tak zaplanować sieć placówek, żeby ona sprzyjała dobrej organizacji pracy, żeby sprzyjała jakości kształcenia.
Bo to zmierza do tego w tym kierunku.
My za to odpowiadamy i próbujemy to robić. Jeżeli będą protestować nauczyciele, jeżeli będą wszyscy protestować, to nikt na siłę niczego nie będzie robił, proszę pana. Tu chodzi o to, że my proponujemy pewne rozwiązania, bo do tego jesteśmy zobowiązani ustawą. Ja nie chcę oceniać w tej chwili naszych propozycji, bo one są na razie, to jest projekt.
Mhm.
Tak jak mówię, spotkaliśmy się właśnie dlatego i to jest robocze spotkanie.
Rozumiem. A jeszcze mam ostatnie pytanie.
Debata będzie 17, tak?
Rozumiem, ma być debata o oświacie w Elblągu, ale później decyzja ostateczna będzie w rękach Rady Miasta Elbląga, rozumiem.
Mhm.
Radni będą podejmować tę
Powiem tak, oczywiście, że są działania, co do których decyzja musi być podjęta przez Radę Miasta.
Mhm.
Tak. I my się jakby tutaj Z tym zgadzamy, wiemy, że tak będzie, wiemy, że taka jest procedura. My ze swojej strony proponujemy to, co naszym zdaniem można zrobić. Podkreślam, nie było zmian w Elblągu od wielu lat. Sieć szkół jest taka, jak była w roku 89, a zmieniło się bardzo dużo. Próbujemy to zrobić. Oczywiście, jeżeli będą sprzeciwy takie, że... Ale argumenty, bo jakby ważne są argumenty, tak? I powiem jeszcze coś. Jeżeli nie będzie zgody, no to te podmioty, ci partnerzy, no tak jak my, tak? W tej chwili chcemy wziąć na siebie odpowiedzialność, to te podmioty wezmą na siebie odpowiedzialność za to, że tych zmian nie ma. Tu nie ma innych możliwości. Albo będą zmiany, albo ich nie będzie. Mogą być rewolucyjne, my proponujemy ewolucyjne. Jestem zdziwiona, bo byliśmy wszyscy zgodni co do tego, że zmiany są konieczne. Tylko praktyka pokazuje, że jeżeli ogólnie to tak, natomiast jeżeli ma to dotyczyć mojej placówki, no to już niekoniecznie.
Rozumiem, że będziecie Państwo
Jestem też bardzo zdziwiona, że Państwo dzisiaj jesteście, bo jest to.
Jesteśmy, bo poprosili nas o spotkanie nauczyciele ZSDI, tak żebyśmy dzisiaj przyszli.
Ale proszę panów, przecież to jest robocze spotkanie, tak?
Ja wiem, tylko zostaliśmy...
Przedstawiciel Rady Pedagogicznej uczestniczył i przedstawiciel Rady Rodziców uczestniczył w spotkaniu, które odbyło się 10.
Tak, ja rozumiem, tylko nauczyciel czy dyrektor tej szkoły też jest naszym czytelnikiem.
17 jest kolejne spotkanie.
Jeżeli on nas prosi o wsparcie, o to, żebyśmy przyszli na takie spotkanie.
Ale wie pan, że wsparcie to musi polegać na tym, że znamy argumenty jednej strony, drugiej, trzeciej, czwartej. Rozmawiamy.
Ale my nie możemy nie przyjść.
To, że, powiem tak, to, że sprawa jest bardzo poważna w sensie no jakby potrzeby, bo proszę Państwa, my w przyszłym roku będziemy mieli o 213 uczniów mniej, jeżeli chodzi o nabór do szkół ponadgimnazjalnych, a za 5 lat 500. Jesteśmy przygotowani pod tym względem, jeżeli chodzi o dane, o badania. To nie jest tak, że ktoś tam coś wymyślił. Dzieci jest mniej. Szkół mamy tyle, ile było. Mamy szkoły, w których jest 6 oddziałów, 7. No bo przecież i mamy szkoły, w których jest wszystko. Także staramy się, spotykamy, rozmawiamy i zastanawiamy się wspólnie. Nikt nikomu niczego nie narzuca.